Krapkowice, ciekawa krzyżówka, chyba jestem na ulicy Głowackiego. A tam dalej proszę zobaczyć. Ciekawa zabudowa z czerwonej poniemieckiej cegły. Mieści się tam jakiś salon rowerowy. Oczywiście wszędzie banki. Prawie piętnaście po, po jedenastej, trzynastego maja dwa tysiące dwunastego roku. Czyli mieliśmy bank spółdzielczy, a tu proszę drugi jakiś nawet ciekawy inny. I N G Bank.